Dzień dobry. Nie wiem, jak mnie będzie słychać. Jedziemy w miejsce, gdzie przyroda gra pierwsze skrzypce. Zrobimy sobie film z dźwiękami rechoczących żab.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Tutaj jest ogólnie tu zakaz wstępu, ale pytałem właściciela, akurat był na miejscu, przynajmniej tak się przedstawił jako właściciel. Pytałem, czy mogę tu wejść i na początku nie chciał, bo wiadomo, żeby nie deptać, nie straszyć kaczek i innych zwierząt, ale później się zgodził. Czy zauważyliście jakąś zmianę? Okularki. I teraz was lepiej widzę. Na lewe i na prawe oko. Jesteśmy tu z jednego powodu, żeby nagrać żaby, tak jak już mówiłem, jadąc tutaj. Ale żab chyba nam się nie uda nagrać. Żaby lubią ciepło i teraz już i tak świeci słońce wysoko, jest dzień, a żaby lubią ciepło, a była zimna noc. Podejrzewam, że ogrzewają się gdzieś w ciepłych zakamarkach. Ale nagramy sobie odgłosy przyrody i zrobimy z tego jakiś krótki, sentymentalny film. Co z tego wyjdzie, nie wiem. Nie mam w ogóle planu na, na ten film. Także zobaczymy, ale jeden pozytyw jest, że nie ma wiatru. A, i pozdrawiam pewne osoby, które mi przypomniały o tym miejscu. Przyjmijmy, że ma na imię Agata. Bardzo Ci dziękuję. A z Przyszowickim Stowarzyszeniem Rowerowym, które powstało bardzo spontanicznie, nazwa też takowa jest. Byliśmy tutaj ostatnio. Zostałem, odłączyłem się od grupy, grupa pojechała dalej, żeby nagrać żaby, odgłosy żab. Fajnie było, ale niestety wiał wiatr. I te wszystkie trzciny, trawy taki dawały mocny efekt, tak zaszumiały nagranie, że no niestety nie dało się z tym nic zrobić. Natomiast teraz nie ma żab, ale są dźwięki przyrody. Aha, a czemu mam okulary? Ta wada wzroku nie jest może zbyt duża, chociaż jakaś tam jest, ale mam astygmatyzm i już mnie zaczynało denerwować to, że podczas montażu czy obróbki zdjęć Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Człowiek tak dziwnie widzi, musiał się przyglądać, musiał co jakiś czas patrzeć w dal, odpoczywać, bo ludzie z astygmatyzmem, a mam go dosyć spory na jedno oko, nie widzą zbyt dobrze. Zobaczę, czy, czy będzie, czy będzie łatwiej. Pewnie tak. Nie mam statywu do rejestratora, ale położymy go gdzieś na drzewie. Okej, jakoś te żaby trzeba sprowokować do swojego śpiewu. Spróbujemy puścić nagranie z telefonu. Zobaczymy, czy się uda. Ponoć wystarczy, żeby tylko jedna żaba zaczęła rechotać czy śpiewać i później dołączają się inne. Puścimy dźwięki z internetu i zobaczymy, czy żaby się dołączą. Dobra, chyba nic z tego.
Ciekawe, kiedy człowiek się do tego przyzwyczai. No ale widzę Was wyraźnie przez to. Porobię sobie tutaj jeszcze parę zdjęć i wracamy do domu. Pan właściciel tego miejsca, bardzo fajny człowiek. Dziękuję za udostępnienie miejsca i możliwości obejścia tego terenu. Słońce jest dosyć mocno i podejrzewam, że te zdjęcia, ten film nie będzie, nie będzie jakiś spektakularny. Miejsce bardzo fajne, polecam. Stawy Chudowskie w Chudowie, obok Przyszowic. Łatwo trafić, ale rowerem. Jest, biegnie tutaj żółty szlak. Poszukajcie sobie na mapach. Żółty szlak w gminie Gierałtowice. Stąd można dojechać z zamku w Chudowie, jadąc tą drogą trochę dalej, przeciąć drogę na Ornontowice asfaltową i dojechać na przykład do kapliczki świętego Huberta, o której już robiłem film na Bekrzy w Gierałtowickim lesie. Dzięki, że byliście ze mną i do zobaczenia jak zawsze następnym razem. Hej.